Więc tak, witam Cię, człowieniu, mój kochany. Bardzo, bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Nie? Z okazji tego, że wyszedł nowy Monster, to zapraszam Cię do tego filmu. Jak widać, nowy Monster, e, ja jestem bez brody. I co? E, zostaw łapę w górę, suba i komentarz, jaki energo ma być następny. I co? W takim razie mam nadzieję, że to już zrobiłeś i co? Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. I na stół bierzemy dzisiaj naszego pacjenta, którym jest nowy Monster Energy zero cukru Lando Norris od tego ziomka z Formuły jeden. Eee, nie wiem, to w sumie jest po prostu Monster Lando Norris. Po prostu. Eee, puszka jest bardzo ciekawa, bo jest, naprawdę ma taką e, ciekawą oprawę graficzną. Nie będę ukrywał. E, taka jakby ala panterka, coś takiego. I jest taki, to jest taki oczoje, taki kurwa, yy, jak są te flamastry, do, zakreślacze. To to jest taki oczojebny żółty. Wow, w ogóle tak z daleka, jak tak o się trzyma, to wygląda trochę jak, jak nitro. Ale to nie jest nitro. Dobra. Otwieramy, próbujemy. Pachnie cytrusami. W chuj cytrusami. Eee, pachnie, autentycznie pachnie jak nitro. No. Jest taki... Mm, w pierwszej chwili myślisz, że to kaktus, ale potem masz takie ni chuja, to nie jest kaktus, bo czujesz cytrusy, jednocześnie czujesz też trochę takiego klasyka. Takie kurwa, bardzo mieszane smaki odczuwasz po wzięciu jednego łyka, nie? Yy, Nie no, ale za drugim już czujesz cytrusy w chuj. Hmm, czekajcie, może tutaj coś jest napisane. Nie, nie, nie chuja. No cóż, yy, jakby to wam powiedzieć. Rozumiem, współpraca, tak dalej, wiadomo. Mm, ale nie powala on smakiem. Fakt, na to jak teraz jest ciepło, u, ale łapa. Nie, żartuję, nie ma łapy. Yy, tak jak teraz jest ciepło, to taki zimniutki z lodówki faktycznie jest orzeźwiający. Może nie tak jak Monster Lemonade, aczkolwiek jest on yy, orzeźwiający z uwagi na te cytrusy. Yy, no, taki poprawny Monster, taki, że nie wiem, moim zdaniem dałbym mu takie osiem, siedem i nie, siedem i pół myślę, że mu dam na spokojnie. siedem i pół to będzie uczciwe. osiem to by było troszkę za wysoko. Co prawda siedem, no tak sześć to by było za nisko troszkę. Myślę, że siedem i pół to jest tak akurat. Tak jak mówię, nie jest on jakiś wybitny. Jest orzeźwiający, jak jest zimny. Jest cytrusowy. Także nie wiem. Co prawda ja kupiłem cztery, bo tylko cztery były w Żabce u mnie. Yy, więc wykupiłem całe, cały zapas. No i myślę, że w cztery dni to wypiję. Że będę, będę to miał na cztery dni, bo to jest takie, że jak jedno wypijesz, to tak po drugiego tak myślisz, wypiję go jutro i tyle. Także co, dzięki za oglądanie i musi być beknięcie, ale jednak nie będzie, a może? Chuj wie. Jednak będzie. Także moja ocena, mówię, to jest gdzieś tak siedem i pół. Eee, I co?
Zostaw łapę, suba i napisz komentarz, co ma być stestowane jako następne. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Siemano.